Siema, to kolejny, to już właściwie chyba, chyba czwarty.
To jest kolejny odcinek, zagrajmy w Fable'a trójkę, czwarty odcinek.
Odcinek czwarty. Jedziemy z koksem. Kurde, no sorry za tę kamerę, która się nie chce ustawić. Naprawdę, dobra, teraz jest dobrze. Mia- wspomniałem w kolejnym pod koniec odcinka, że mam sprawdzić, ile mamy subów. Nathan graj, a ja to sprawdzę.
Dobrze. Y, idziemy.
W ogóle sprawdzę, czy nas wyszuka.
Y, weź najlepiej z linku na twoim profilu Asku.
Wiem, ale ten...
Albo poda...
Właśnie, ty jeszcze nie wstawiłeś na fejsie naszego tego.
Y, poda, y, tak, y, a może podaj link do nazwy swojego profilu na Aska.
Chwilka.
Moje konto na Asku nazywa się Nathan, przypisane przez Nathan. A Miłosza? Y.
Ale to są tylko takie te, ale te... O, jest.
O, jesteśmy popularni.
Jak aktywność dwa dni temu jeden film?
No w sensie, że dwa dni temu ktoś się logował, lo, albo ja albo ty się logowaliśmy, a jeden film, jako że mamy jeden film.
Mamy trzy suby. Podłącz ponownie pada.
Trzy suby, yeah.
Mamy trzy suby, sprawdziłem to. Nie, no nie. Kurde, sorry za to. A można sprawdzić kto?
E, jakby się zalogował na konto, to wtedy już tak. E, weź na konto.
Już się zaloguję. Kurde. Ej, Nathan, jak było to to? Yy, Nathan.
E, czekaj, ja napiszę.
Dobra, dobra, ja mam, nie, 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 już mam. Mam, mam, mam. Wiem, wiem, wiem.
E, e-mail to wieszek.
No właśnie tak. Ej, no, jak był e-mail? Znaczy ten login?
E, e-mail mogę podać. Shaman, shaman jo małpa w p kropka p l.
No nie.
Ewentualnie king shaman zero trzy małpa gmail kropka com.
Nie, nie, nie. Tam, tam.
Ewentualnie.
Y, o. Y, szaman jo. I co dalej?
Małpa w p kropka p l.
Małpa W P kropka P L. A hasło to powiem. Nie powiem.
Cenzura na hasło.
Nie? Dobra, Nathan, weź tam ten, bo widzowie się nudzą, jeżeli kończy.
Ech, dobrze.
Set Orion? Serio?
E, tak, to jest moje oddzielne konto Setorion. Nic na nim nie wgrywam, takie do komentowania. Wybierz nasze e, normalne.
Kurde. Dobra, idź tam graj, ja się z tym znajdę, co?
Fuck, bull. Bull fuck, shit, motherfuck. Fuck, fuck, fuck.
Dobra, Nathan, weź to jakoś komentuj, bo mi tu tak trochę
Czekajcie. No, teraz, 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 już dobrze. No, no.
No mów coś.
Teraz idziemy. Po prostu musimy iść z Walterem na dziksze takie miejsca już poza tą osadką.
Kurczę.
Te?
Subskrypcje. Ale niedługo będziemy mieli cztery suby. Bo już mam gościa, który nam...
Aha. A generalnie sorry, jeśli są zasubowane jakieś Minecrafty, ale Fabian mi, no, ale Fabian mi wchodzi na y, ten, właśnie mój młodszy brat wchodzi mi na y, tego YouTube'a, jak jestem zalogowany na, na telefonie.
O, ale osiemnaście wyświetleń.
Więc sorry, jakby co. Ale osiemnaście wyświetleń to kurde, y, musimy zrobić jakiegoś specjala z muzyką i w ogóle, nie? Z muzyką.
Tak, ale wiesz co, no tam weź tam się zajmij, bo na, naprawdę, naprawdę...
Albo możemy w jakimś odcinku dać muzykę zamiast gadania, jak na przykład nie będzie nam się chciało gadać.
Mhm.
Przy okazji też by się poznali.
Ej, no nie mogę znaleźć, kto nam subował kanał, no.
E, daj, daj, e, a ten do środka jest.
Chwila będzie ciszy.
E, mój kanał, tutaj na razie powinno być. Mm. E, tutaj trzech widzów.
Dobra, wiesz co, Natan? Zacznij już tam grać.
I tu masz wszystkich. E, polecamy gościa Kondzio. E, tak.
dziewięćset sześćdziesiąt.
A innych już nie polecamy. <laughs>
Spoko ziomek. Bardzo spoko ziomek. Nie no, spoko ziomek, no spoko.
No. Spoko, ziomek.
Kurde no. Weź zamknij ryj. Sorry.
Trzoda.
Yy, no i prze... Nie o to mi chodziło.
O, wilczki, Miłosz.
Zabij te wilki.
<laughs> Dobra. Generalnie uwielbiam wilki i nie lubię ich zabijać, ale he. Te wilki nie przypominają mi zbyt wilków, więc mogę je zabić.
Yy, Natan?
Aha. Dobra. To rób co chcesz, Miłosz.
Mm.
A jeśli będzie, je, jeśli będą cztery widzowie, to y, dajemy y, specjal, w którym będzie muzyka jakaś.
Tak. Będzie podkładana muzyka.
Tak, y, oczywiście y, soundtrack z Władcy Pierścieni, jakaś inna muzyka.
Co ja zrobiłem?
Y, najlepiej soundtrack z Władcy Pierścieni, bo nie ma też żadnego tekstu, więc nie będzie nam przeszkadzał.
Nie, ja już wiem, ja już wiem, Natan, jaką zrobiłem.
Ale y, jeśli damy jakąś inną y, muzykę, to może y, YouTube y, chce, chce, żebyśmy za nią zapłacili, a z Władcy Pierścieni to nie wykryje tego YouTube, więc lepiej Władcy Pierścieni, żebyśmy nie musieli.
O, mamy cztery suby? Ej, ktoś nam...
O, super!
Bo jestem na kompie na razie, na P C, a na tym na razie. Dobra. Super.
Czyli robimy specjalkę niedługo. Haha, kolejny odcinek to będzie taki specjalek.
Nie no, zaczniemy od dziesięciu subów, to wtedy coś tam będzie.
Y, tutaj znajduje się skrzynka. Ale oczywiście w jedynce skrzynki miały naprawdę fajne rzeczy, a tutaj mają słabe.
Więc damy staty z naszego konta. cztery suby, osiemnaście wyświetleń. Słabo.
Eee, tak, słabo.
Ale jak na... No jak na jeden filmik to nawet nie wiem.
No właśnie. Generalnie jeśli ktoś na przykład chciałby, nie wiem.
Dodam linki nasze na Asku.
No.
Właśnie teraz dodaję y, miejsce do kopania nawet będzie. Właśnie teraz dodam nasze linki z Aska. Możecie nas... Nie oceniajcie naszych profilowych. Ja naprawdę tego nie lubię.
E, akurat moje profilowe jest fajne, bo jest y, okładka albumu Sona Sonaty Arktiki, a to jest spoko.
Aha, tylko że ja mam swoją twarz na profilowym.
E, to jest to, y, zmień profilowe.
Tak, chociaż... Do, nie, na razie nie podaję maski.
E, ja mogę, podaj mój ask, ja...
Dobra, to ja podam Natana Aska, ale na razie mojego.
Tak, y, Miłosza Ask podamy jak będzie, jak będzie dziesięć widzów. Haha.
Więc radzę wam chodzić.
Zapraszajcie swoich znajomych, y, wszystkich, nawet y, byle, byle kogo, tylko żeby wchodził i y, żebyśmy się rozwijali.
A nie no, chwila.
Póki co nie mamy partnerstwa, tylko na, na blogu już mogę mieć, ale nie mo, ale oczywiście nie mam. Generalnie jeśli nawet już będzie, będzie partnerstwo, to cały hajs z YouTube'a i wszystkiego będzie szedł tylko na rzeczy, żeby rozwijać.
Co? O co chodzi z tym urly?
To jest numer, ale wiesz, link do naszego konta bardziej na YouTubie.
No to, no to co tu trzeba?
Skopiuj. Tutaj jakbyś chciał kogoś polecić. Linki niestandardowe. Minemaru. Czyli nie. O, tutaj.
Dobra, macie nasz... Znaczy Natana profil na Asku. Dobra, na razie mamy przerwę w pececie. Znaczy ja mam.
Dobrze, y, może sprawdzić już y, nagrywamy.
Dobra. osiem minut jeszcze może chwilę pogadać.
A i y, właśnie w tym momencie w starszym nagraniu tamtym y, gra się mi wyłączyła, bo, bo wtedy nagrywaliśmy jeszcze u mnie.
Tak. Teraz gramy u mnie. No ale jak już zaczęliśmy u mnie, to będziemy musieli całą serię nagrać u mnie.
A to mi tam y, problemu jakoś nie robi, to ty, jeszcze jak, ben, y, jak będą wakacje, to normalnie to będzie fajnie.
No. Jak będą wakacje, to spodziewajcie się około dwustu filmików.
Nie no, nie przesadzaj, Hestu. Normalnie y, będę tak się...
Ej nie! Natan, dobra, nie przesadzajmy. sto dziewięćdziesiąt jeden.
No, będzie tak, że będzie, no, będzie tak, że będę przychodzić do Miłosza na noc i będziemy nagrywali w dziesięć odcinków albo w trzydzieści, więc spoko.
sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
Będzie fajnie.
Ja automatycznie jest stawiać, albo jadę Natana. Tylko żeby nie było Fabiana, Jezu.
Yy, będziemy zamykali się w pokoju i wiesz.
Ale nie, ja wolę tak, że wiesz jak to? Jak Fabian gdzieś pojedzie do babci czy coś.
Sorry, że Natana, bo Natan tak kurde leży i go tak za bardzo nie słychać. Może go słychać, ale...
E, tak. E, zresztą zobaczymy potem jeszcze, nie oglądaliśmy żadnego z te starszych filmików, które nagrywaliśmy e, chwilę temu, więc spoko. Teraz poka- pokazujemy
Dobra! Mam pomysł na następny odcinek coś fajnego.
muzyczkę.
Tak.
No.
Dam wam na następny filmik. Yy, puszczę wam muzyczkę, nie będziemy komentować. Ale to tylko kawałek, jedną piosenkę.
E, ale może na przykład e, co odcinek będzie jakaś inna muzyczka, e, raz twoja, raz moja, to dla jaj. To będzie fajnie, nie? E, po, wtedy ludzie będą mogli... Uuu, coś ciekawego.
O, skrzynecka!
E,
Wiesz, jaką misję robię?
e?
Jak, jak ktoś nam chce zabić i tam wylosuje nam takich potwory, losuje jakieś potwory, potwory.
E, a, e, pamiętam, pamiętam tą misję.
No, no weź, szukaj, no weź tą stąd.
Dobra. E, nie można jej otworzyć coś.
Aha, dobra, spoko.
E, generalnie co odcinek będzie jakaś inna muzyka i posłuchacie fajnych kawałków.
Znaczy może, to może tak. Y, w połowie...
Raz miłość jakiś kawałek, raz jednym jakiś i, i, i te sprawy.
Ale nie, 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 będziemy, na razie mamy tylko moją wieżę.
Ale YouTube, YouTube, YouTube.
No ale u mnie głośniki nie działają.
A no tak, y, generalnie coś puścimy z wieży, inaczej będziemy coś puszczali z...
R M F F M.
No.
Puścimy gitar. Ja no żartujemy oczywiście.
Y, albo z, no, z mojego telefonu.
Zapuścimy piosenkę jakąś tam. Dobra, zobaczy, zobaczysz jaką tam zapuścimy. Może dubstep?
Y, może, no, dobrze będzie dobre, tylko żeby nie było wokalu, to będzie fajnie.
Czego?
Wokalu, żeby, nie wiem, nikt nam nie przeszkadzał, jak gadamy.
Nie, dobra.
Y, tylko wtedy byśmy musieli wyłączyć dźwięki z gry, z gry i y, będzie fajnie.
Mhm, właśnie, trzeba tak właśnie zrobić. Mhm. I trzeba puścić lekką piosenkę. Czy no lekką.
Może coś Grubsona?
jedenaście minut trzydzieści. No dobra, więc mm, zrób ustawienia gry.
Na szczycie.
No dobra, kończymy ten odcinek.
Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Fable trzy.
Siema.
Żegnają się Takagi i Milo.